Siemano ludziska, tutaj mister P T pięćdziesiąt i gramy dalej w Wiedźmina. I jesteśmy najebani. Teraz trzeba trochę pomedytować, rozwać, rozdać talenty i się wyjebać, że tak powiem. Dawaj, dawaj, dawaj. No ja się chyba w Barghesta zamienię, tak? Coś takiego. Taki motyw był, ale ja tam nie podchodzę. Hmm, przecież mogę wypowiedzieć broń, mi się jest trochę szybciej. Nie, o Jezus. Ty, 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 ja nic nie widzę. Ile was tu jest? A, trzech padło. Został ostatni. Yeah, bitch. A z tobą, bestio, się rozliczymy już niedługo. Wszystko? Tak. No, czas do ogniska. Żeby nie tracić krzesiwa. No nie, kolejny. A dobra, tylko jeden. Chyba cię coś boli. Dobra. Krzesiw mam i tak dużo, ile mam krzesiw? dziewiętnaście. Ale nie, to... Skoro mam igni, to będę używał igni. Ile mam tych talentów do rozdania? sześć. Czyli w międzyczasie wbiłem dwa levele. Koniecznie igni trzeba podnieść. Nie wiem, być może to i co. Wrażenia plus dwadzieścia. To. Hmm.
Na przykład. Dobra. Właśnie. Mogę sobie... Mogę sobie zrobić. Zrobimy sobie dwie jaskółki i gra. I niestety już się z bargestami nie pomawię. No. Teraz pewnie mały kacuś, co Geralt? Ale co tam? Ile, ile mamy jaskółek? Siedem. Ładnie. Sobie posegreguję. Dobra. Teraz czas i udać się do... Jak on się nazywa, łowczego. Oddać mu łeb z tego Algula, a potem do tej jaskini pod Wyzimą.
Ale mnie suszy.
To będzie chyba nasz ostatni quest poboczny, wtedy już zajmiemy się główną fabułą. No to jest ten. Tak, tędy. A tu co jest? Ognisko, aha, spoko. Wielki łowczy jest tutaj, potem do Wielebnego i potem do tej jaskini.
Witaj.
Yo.
Zabiłem potwora z krypty.
Co to do diabła? Hmm, na gula nie wygląda. Oto twoje dwieście orenów.
Dziękuję ci bardzo.
Bywaj.
Jeszcze parę odcinków temu byłem na skraju, tak, no, można to powiedzieć, bankructwa, teraz mam ile? tysiąc siedemset. Plus dostanę jeszcze jakąś chyba stówę od Wielebnego za utopcę, więc jest ok. Tak? Pozycja na utopcę? Tak. A właśnie, jeszcze poker. Tam zagramy z Harenem. Potem udamy się, potem właśnie nie wiem. Bo z Harenem na pewno najpierw zagramy, ale potem... Nie, potem myślę, że pójdę do tej jaskini. I pójdę zajmiemy się na koniec. Wybaczcie, że nie zbieram wszystkich roślinek, ale to jest tego tyle, że mi się nie chce łazić dookoła i wszystkiego zbierać. Tak mam już tego od groma.
Chodził i wychodził. Niech tam będzie. Dzisiaj po zmroku.
Tak, tak. Jeszcze jest skucze ziele, dobra. To jeszcze jedno skucze ziele i w Libertach, no. Wielebny akurat jest na dworze. No zawsze jest na dworzu w dzień.
Powinienem dużo się modlić, żeby nocą nie dręczyły mnie demony.
Fajnie.
Mów szybko.
Widzę, że przygarnąłeś Alwina.
Na wieczny ogień to mój obowiązek. Myślałeś, że pozwolę wiedźmie zdeprawować dziecko?
Nie.
Kiedyś, kiedy mnie zabraknie, ludzie będą potrzebowali duchowego przewodnika.
Czy dziecko nie potrzebuje matki?
Co ty możesz o tym wiedzieć? Teraz mały ma szansę ocalić swoją nieśmiertelną duszę. Pokazałem mu wieczny płomień. Wypalam jego grzechy i słabości. I nic ci do tego! Odejdź i nie kalaj swoją obecnością okolic świątyni.
Co za amator. Mhm.
Leje jak z cebra.
Nie powinno padać.
No.
Mów.
Chciałbym się dostać do miasta, potrzebuję glejtu. Wiesz coś o tym, wielebny?
Glejt przysługuje tylko zakonnikom. Ale ja, jako kapłan wiecznego ognia, dostałem jeden na przechowanie.
Odstąpisz mi go?
Obcemu przybłędzie? Chyba cię rozum opuścił.
Słyszałem, że Kościół Wiecznego Ognia płaci za zabijanie utopców.
Owszem, jeśli tylko
Oto dowód. Głowy zabitych utopców.
Znaczy mózgi.
Czekam na zapłatę.
nagroda jest twoja. I niech wieczny ogień cię oświeci.
Tak, tak. No sporo, tak jak myślałem. No to teraz idziemy do, do jaskini. Nic ciekawego.
A dobra, nie. Tutaj też może być ciężko. Są te echinopsy, co były w ogrodzie Oda. Może tam były dwa. Z nimi już miałem problem, a tu będzie... Nie pamiętam dokładnie ile, ale... Nawet chyba więcej. Chociaż może nie, nie pamiętam. Dobra. Quick save. Mhm. Dobra, nieważne. Wpisujemy i lecimy.
Cokolwiek mieszka w tej jaskini, nie jest przyjaźnie nastawione. Powinienem się przygotować.
Jak coś weźmiemy jaskółkę. A myślę, że będzie jak najbardziej potrzebna. Więc wezmę od razu. Nie. Dobra. To nie wiem dlaczego tamtych musiałem rozwalać swoim szybkim, a tych już nie muszę. No chociaż chyba już wiem dlaczego. Geralt był po, po prostu pijany. No nic nie robią praktycznie, jak są pojedyncze. W trójce byłoby gorzej. Dobra, jest kolejny. No dawaj, dawaj. Będzie jeszcze gdzieś jeden chyba. Tak. To jest chyba ostatni. Nie, jeszcze jeden. Dobra. Jeszcze jeden? Czy mi się wydaje? No nie wydaje mi się, ale gdzie on jest? Jeszcze dwa. Matko. I teraz już myślę, że ich nie zacznie coś robić mi.
Dobra, już wszystkie ubite. Dawaj. Zarodniki. Są zarod... Nie, to są szczątki. Ludzkie szczątki. Jeszcze jeden. Dobra. Zajmiemy się to i spadamy stąd. O kurczę. Dobra. Nic nie widać. Proszę. Dobra. Ostatni. Był, mam taką nadzieję. To nic nie miał? No to wychodzi. Dobra, spadamy. Wracamy do Loi Wardena. Przy okazji sprzedamy te miecze Kowalowi. A jeszcze przy jednej okazji pójdziemy do Abigail sprzedać czaszki Barghestów. A nie, ale najpierw pójdziemy i zagramy z Harenem w kości.
Dlaczego padło na mnie?
Mam nadzieję, że uda mi się wygrać.
Nie bawisz.
Za pierwszym razem. O Boże, coś was tu dużo.
Hmm.
Dobra. Równie dobrze jemu to możemy też sprzedać, tak mi się wydaje.
Wiedź...
Nie, jemu nie możemy.
Przysyła mnie wspólny znajomy, Zoltan.
Ciebie też w to wciągnął szczwany kurdupel. Aleś wdepnął to gorsze od fistechu.
Spokojna głowa. Ja grywam tylko wtedy, kiedy chcę.
Na początku każdy tak mówi. To co, pa, pa, pa partyjkę?
No, pa, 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 partyjkę możemy zagrać. Znowu dwie pary. Znaczy, pff, znowu. On ma trójkę. Piątka albo czwórka by się przydała. Mhm. Już mogłem zostawić. Nie wiem, czy to coś zmienia. No niestety.
Teraz to ja mam trójkę. A on ma fulla. Mogę nic nie rzucać, już przegrałem. Co tam, gramy dalej. Uuu, teraz pięknie. Cztery szóstki. Kareta. No. No para jest, ale nie wiem, ile to mi da. On też ma parę. Dobra, teraz gramy całego. Trzy, cztery, cztery. O, dwie pary są. Jeżeli nie wyrzuci dwóch par, to... Mhm. Ale jest. Obydwa mieliśmy po dwie pary, ale ja miałem chyba, a to wychodzi, że miałem lepsze kości wyrzucone. Dobra. Teraz wracamy do zajazdu. Kończymy. No nie, jeszcze, to nie będzie jeszcze koniec questa, ale po co tak w ogóle?
Nos mnie swędzi.
Się podrap. Ojej.
Co by tu...
Ech, życie.
Parszywe miejsce.
Mhm. Z tym questem niestety będzie trochę biegania. Bo teraz musimy wracać do zajazdu. A potem, o ile pamiętam, będziemy musieli znowu wracać tutaj do Wielebnego.
Co to ja miałam zrobić?
A potem znowu do zajazdu, żeby zakończyć zadanie.
A co to?
No ale myślę, że damy radę.
Co to?
Widziałaś, jak jest ubrana? Ladacznica.
A wszystkie miastowe tak się ubierają. Wyzima to gniazdo rozpusty.
Jak nie urok, to sraczka albo przemarsz wojsk.
No, Wiedźmin jest chyba tam dalej.
No, odmieniec, nie odmieniec, ale może będzie z ciebie pożytek.
Aha. A nie, dom Wiedźmin jest tam, ale pamiętam. Dobra.
Co za czasy.
Nie. W ogóle chyba jestem z tej innej strony. Chociaż... A, ja się tu nie orientuję w ogóle. Tak.
Ja też nie chcę być strażnikiem.
To nie jest ta strona.
To pobawmy się w podrzynanie gardeł. Lepiej pobawmy się w bestia.
Hmm, tam jest. Zaraz tam pójdziemy. Sprzedamy te niepotrzebne bronie Kowalowi. I pójdziemy do Leuvaardena.
Ciężka służba. Słucham!
No bez jaj.
Bywa.
Mm, myślałem, komu to można sprzedać. Ja cię pierniczę. Co ja robię? Komu to można było sprzedać te różne duperele? Już nie pamiętam.
Bywa.
Mhm. O tak, jemu. No nie, tylko że on... No, pff. Komu ja tu bronię sprzedawałem?
Twój towarzysz nie żyje. Oto jego szczątki.
Tego się spodziewałem, niestety. Co go zabiło?
Echinopsy.
Nic mi ta nazwa nie mówi. No cóż, w takim razie liczę, że dotrzymasz umowy i pochowasz ciało.
Ale...
Umówiliśmy się. Godny pochówek, inaczej z zapłaty nici.
Co rozumiesz przez godny pochówek?
Od biedy ujdą podziemia w kaplicy Wielebnego.
No właśnie. I teraz znowu musimy tam wracać.
Bywaj.
Dobra, nie, nic. Aha.
A, coś mnie rwie.
Przeklęte elfy! Wiewiórki znowu atakują karawany, jak w czasie wojny.
No właśnie, jeszcze quest z tymi. Z pięściarzami, dobra. Myślę, że jak zrobimy go, to skończymy odcinek.
Chcesz?
Dawaj.
Skop...
Zobacz.
No. Pierwszy raz walczymy, ale to akurat nie jest trudne.
Bijesz się jak baba! Komu by tu przypieprzyć?
Trochę zarobimy przynajmniej.
Uderz mnie, dziewuszko!
Koniec. Najpierw załatwimy tych tu dookoła. Potem zajmiemy się tym grubym Anselmem, czy jak on się tam nazywa.
Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój. Komu by tu przypieprzyć?
Ty nie? No to ty. Ty na pewno. Tak.
Skop...
Zobacz.
Tak, tak. Ty mi skopiesz tyłek. Chcę to zobaczyć. Jeb. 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 Nie. Oj. Przesadziłem tym razem. Jeb.
Bijesz się jak baba!
Tak, jakoś cię jadę. Ciekawe, jak ty się bijesz. Kurde. Mm.
Komu by tu przypieprzyć?
O.
Rozwalę ci mordę!
Jo, jo. Kolejny pada.
Wygrałeś, przy...
Dzięki.
To co?
Zobaczy.
Słaby pięściarz.
Ech, pięści mnie świerzbią. Rozwalę ci mordę!
No przyznaję, mocny to ty nie jesteś. Spoko.
Komu by tu przypieprzyć?
No, no skrzynka, zobaczmy co jest w skrzynce. Nic ciekawego, a tu w beczkach. Nie. Nie, dobra. No, gruby Anselm jeszcze został.
Proszę, proszę, Wiedźmin.
Witam. Widzę tutaj jakiś turniej.
A tak, okładamy się pięściami po mordach.
Brzmi ciekawie.
Ciekawe. No, dokładnie.
Jak chcesz, żeby gruby Anselm przefasonował ci facjatę, to wykładaj kasę na stół.
Ile?
Dwadzieścia pięć orenów.
Jest to za dużo.
Wchodzę.
Zaczynamy questa z walką na pięści.
Zabiję cię, draniu!
W każdym rozdziale będzie taki jakby, będzie karczma, takich paru zwykłych chłystków do obłożenia i jeden taki boss jakby.
Komu by tu przypieprzyć?
W sumie praktycznie w każdym. No nie, no jak na razie w każdym. No, do piątego praktycznie.
Czas umierać!
Epilogu nie będzie.
Eee, pięści mnie świerzbią.
No i leżysz, chłopie.
Komu by tu przypieprzyć?
Położył mu się pod nogi i się cieszy.
No dobra, wygrałeś.
No co ty?
Gdzie moja nagroda?
Masz do wyboru dwie flaszki najprzedniejszego samogonu z zakąską, pierścień lub kasę.
Biorę kasę.
Kasa.
Sto orenów jest twoje.
Czyli łącznie dostajemy chyba dwieście.
Pięści mnie świerzbią.
Aha. sto dwadzieścia pięć, no plus jeszcze za ten. No jo. Dobra.
Zoltan.
No to tutaj zakończymy na razie. W następnym odcinku pójdziemy do Wielebnego. Potem wrócimy tutaj zakończyć tego questa z Leuvaardenem. I potem polecimy rozwalić Michula w kości. I to chyba już będą wszystkie questy poboczne w tym rozdziale.
Może powinienem się pośpieszyć.
No dobra, to do zobaczenia następnym razem. Na razie.